Historia jak z hollywoodzkiego filmu trochę, bo generalnie zaczynaliśmy w garażu, a właściwie na strychu. Tłukliśmy płytkę młotkiem, wrzucaliśmy ją do betoniarki.
Byliśmy jedną z firm, które w ogóle testowały Base Connect, zanim była oficjalna premiera. Myślę, że dzięki Base oszczędzamy w tym momencie około dwóch etatów pracy.
Nazywam się Paweł Gągorowski, jestem właścicielem firmy Gandalf, pod brandem Szklane Mozaiki również działamy i posiadamy również sieć sprzedaży Ilcom.
Base Connect to takie rozwiązanie, które bardzo ułatwia współpracę z partnerami. Gdy zaczynaliśmy i obsługiwaliśmy małą liczbę zamówień, to nie był to może jakiś problem, ale gdy zamówienia, liczba zamówień rosła, to były dziesiątki, setki, nagle tysiące, to bez rozwiązań typu Base Connect byłoby nam bardzo trudno mieć nad tym wszystkim kontrolę. Dzięki jednemu narzędziu ułatwiamy pracę sobie, ale też ułatwiamy pracę naszym partnerom.
Głównym przedmiotem naszej działalności jest sprzedaż i produkcja mozaik. Mozaiki z różnego rodzaju materiału. Są to mozaiki szklane, mozaiki ceramiczne, mozaiki gresowe, mozaiki z okładziny metalowej również. Dodatkowo bardzo ważnym elementem sprzedaży są profile, profile ze stali nierdzewnej, profile aluminiowe.
Nazywam się Filip Mazur, jestem menadżerem w firmie Szklane Mozaiki, odpowiedzialnym za funkcjonowanie oprogramowania Base. Connect przede wszystkim daje nam to, że możemy wymieniać się informacjami z naszymi partnerami, to bardzo upraszcza nam komunikację. Rozwiązuje takie problemy, które kiedyś występowały, czy tutaj coś pojechało, nie pojechało, coś zostało źle wprowadzone do systemu. Dzięki temu, że nasi partnerzy mają jasny podgląd, co dzieje się z danym zamówieniem, nie mamy już tego typu problemów. Na początku, zanim Base w ogóle pojawił się w naszej firmie, korzystaliśmy z wielu oddzielnych systemów. Osobno mieliśmy system odpowiedzialny za magazyn, osobno fakturowaliśmy zamówienia, system sklepowy do przyjmowania zamówień też działał oddzielnie. No i listy przewozowe od kurierów również wprowadzaliśmy wszystko ręcznie. Szukaliśmy jednego systemu, który połączy nam to w całość i tutaj rozwiązaniem był właśnie Base.
Całościowo, nie tylko przez Base Connect, obsługujemy około sześciu tysięcy zamówień miesięcznie, więc no jest to spora skala. Gdyby to były zamówienia mailowe, no to żeby to obrobić, wprowadzić do systemu, wydrukować listy, zlecić to do pakowania czy na produkcję, no to jest to nie do ogarnięcia przez zespół ludzi, który mamy teraz. W niektórych przypadkach naprawdę warto to wprowadzić, nawet gdy skala jest na początku mała, bo gdy zaczniemy szybko, no to gdy później nagle będzie jakiś, powiedzmy, dynamiczny wzrost, to nie będziemy już tracić czasu na wdrażanie, będziemy dobrze zaznajomieni z funkcjami i będziemy mogli cały czas skupić się na rozwijaniu, a nie na zatrzymaniu się i rozmyślaniu nad rozwiązaniami, żeby to przyspieszyć.
Korzystamy również z asystenta zwrotów. Sprawdza nam się rewelacyjnie. Dzięki temu szybkość z jak-, z jaką realizujemy zwroty dla klientów, jest zdecydowanie lepsza. Korzystamy z Responso do obsługi klienta detalicznego, przede wszystkim do obsługi Allegro. Świetnie się pod tym względem sprawdza. Dla nas kluczowym elementem Responso jest to, że jest bezpośrednio połączony w ramach panelu Base, dzięki czemu nie trzeba też otwierać dodatkowych okien w przeglądarce, jest to wszystko ze sobą spójnie połączone. Po wejściu na program Enterprise nasza współpraca z Base mocno się rozwinęła. Kwestia tego, że posiadamy własnego opiekuna, bardzo dużo zmienia w działaniu w ogóle współpracy z Base. Dzięki temu możemy zgłaszać własne koncepcje czy pomysły i są one faktycznie realizowane. Jednym z takich przykładów jest specjalnie dla nas zaprojektowany formularz do przyjmowania zamówień B dwa B, który mocno roz-, jakby rozwinął nam sprzedaż w takim troszkę analogowym kanale e, współpracy z hurtownikami, którzy nie posiadają Base, a dzięki temu mogą bezpośrednio składać zamówienia, które pojawiają się u nas w systemie. Rozwiązania techniczne są bardzo ważne od samego początku. Jeżeli dobrze zaczniemy, to wtedy cały biznes będzie się sprawnie rozwijał i nie będziemy się potykać o własne nogi.
Żyjemy w czasach bardzo dużej konkurencji, więc moja rada jest taka, żeby szukać rozwiązań, które wyróżnią Cię na tle Twoich konkurentów, między innymi poprzez ułatwianie współpracy z innymi partnerami, czyli szukać rozwiązań, które zautomatyzują i poprawią działanie z partnerami.
Generalnie tutaj panowie, którzy wcześniej występowali przede mną, czyli Filip, Tomek, rozwijają tą działalność bardzo dynamicznie, jeśli chodzi o profile i o mozaiki. Cyfry, które tutaj się przewijają, naprawdę sprawiają, robią wrażenie na, na ludziach z branży, z polskich fabryk, od polskich dystrybutorów. Też mamy bardzo pochlebne opinie. To jest naprawdę dobrze zaopatrzony okręt, który płynie w ściśle określonym kierunku i miejmy nadzieję, że wiatr w żagle będzie dmuchał cały czas.